Plum to jest śliwka.
I
Kiwi, banan, jabłko, jabłko, śliwka. Masło orzechowe i czekolada gorzka.
takie cuda. Takie cuda na oświecenie. Dzisiaj na obiadek łosoś, zapiekany pomidor, brokułki, troszkę soli i pieprzu cytrynowego. Proszę zobaczyć, jak jest ładnie wypieczony. Łosoś był opiekany z wszystkich stron, góra, dół i wszystkie cztery boki. Dlatego widać, że jest wypieczony idealnie. Nic tylko jeść. Bardzo smaczne. A przed treningiem zjemy odżywkę białkową z bananami i z masłem orzechowym na super energię. To, co Bartek je, to też możecie przed treningiem zjeść.
Plum to jest śliwka.
I
Kiwi, banan, jabłko, jabłko, śliwka. Masło orzechowe i czekolada gorzka.
takie cuda. Takie cuda na oświecenie. Będzie taki power, że... Siema, witam, witam serdecznie. Jestem właśnie po bardzo ciężkim krosie i 20 minutach interwału na koniec na rowerku. Musimy uzupełnić białko, proteinki. Jako że nie jestem zwolennikiem jedzenia kurczaków drobiu, ponieważ możecie sobie tutaj na załączonym obrazku obejrzeć, co się dzieje z tymi kurczakami, w jaki sposób, sztuczny sposób są pakowane hormonami, wodą i najróżniejszymi substancjami, które poprawiają objętość tego mięsa. Dlatego na moim stole dzisiaj troszeczkę lepszej jakości mięso, rozbif, wołowinka. Ja uwielbiam na krwisto zrobiony rozbif. Proszę bardzo, tak to wygląda. W piekarniczku jeszcze są pieczone ziemniaki. Smacznego. Będziemy raz na jakiś czas wpadać do naszej kuchni, pokazywać Wam, jakie potrawy występują, czym się żywimy, czego unikamy. Może kilka słów też będziemy... Uff, ale się zaparowało. Zawsze będziemy kilka słów na temat danego produktu mówić, abyście też troszkę technicznej wiedzy zdobyli, jeżeli chodzi o produkty spożywcze, bo jak wiadomo, dużo osób nie wie, gdzie jest białko, gdzie są węglowodany, tłuszcze, dlatego pokrótce będziemy opowiadać na temat wszystkich produktów.
U nas w kuchni pomidorek, to jest bodajże malinowy, bogactwo likopenu, jeden z najmocniejszych antyoksydantów, który chroni nasze komórki, między innymi mięśniowe, przed takimi typu elementami jak stres oksydacyjny, który powstaje podczas bardzo ciężkich treningów. Jedzenie pomidorów niweluje ten stres, przez co nasze mięśnie dużo szybciej się regenerują, nie poddawane są takim mocnym obciążeniom treningowym, ponieważ ten mięsień jest bardzo wydajny i te wszystkie negatywne wartości metaboliczne są odprowadzane od mięśni i szybciej się regenerujemy, wszystkie wartości odżywcze do naszych mięśni dużo szybciej docierają. Papryczka, o dziwo, jeżeli chodzi o warzywa, jeden z najbardziej bogatych warzyw, które zawierają w sobie witaminę C. Mają o dziwo dużo więcej witaminy C niż sama cytryna, dlatego jedzenie papryki podbija ilość witaminy C w naszym organizmie. Witamina C jest bardzo potrzebną witaminą, to jest w ogóle nie witamina, się potocznie mówi na witaminę C, bo to jest kwas askorbinowy, czyli to jest kwas, który powoduje w naszym organizmie, on działa bardzo kompleksowo, bo nie ma, to nie jest tak, że działa tylko i wyłącznie na jedną część naszego ciała, on działa bardzo globalnie na wszystkie praktycznie nasze systemy, układ hormonalny, układ odpornościowy podkręca, dlatego jedzenie witaminy C podczas wzmożonej aktywności fizycznej powoduje, że mamy mniejsze prawdopodobieństwo, że nas złapie infekcja, dużo szybciej się regenerujemy, wysypiamy. Dlatego jeżeli spożywamy już suplementy, dobrze by było, żeby jeść ją w środowisku owoców i warzyw, ponieważ tu znajdują się bioflawonoidy, które przyspieszą wchłanianie tej syntetycznej witaminy C, przez co dużo więcej się tego wszystkiego wchłonie.